Cześć, w tym filmiku kontynuujemy wspólne rozwiązywanie zadań z matury z maja 2019 roku. Rozwiążemy dzisiaj zadania od 11 do 15. W zadaniu 11 mamy następującą treść. W ciągu arytmetycznym AN, określonym dla n większego równego od 1, dane są dwa wyrazy. Wyraz pierwszy ma wartość 7, wyraz ósmy ma wartość minus 49, a suma 8 początkowych wyrazów tego ciągu jest równa. Mamy tu cztery odpowiedzi. W pierwszej odpowiedzi tutaj jest minus 168, później minus 189, minus 21 i 42. Jak rozwiążemy tego typu zadanie? Chcemy policzyć sumę 8 początkowych wyrazów tego ciągu. Zapiszmy to. Szukamy S8. Dlatego najpierw z tablic bardzo Was proszę o przepisanie wzoru na sumę n wyrazów ciągu arytmetycznego. Zapisujemy, że Sn to jest A1 dodać AN. To wszystko jest podzielone przez 2 razy n. I teraz popatrzmy, chcemy policzyć sumę 8 wyrazów, to znaczy, że u nas n jest równe 8. Mamy już tutaj w tym wzorze podaną tą liczbę. Dodatkowo wiemy, że A1 jest równe 7, to znaczy, że A1 tutaj zamiast tego A1 podstawimy siódemkę. Mamy też napisane, że wyraz ósmy jest równy minus 49, to znaczy, że ten ostatni element naszej sumy ma wartość minus 49 i tu możemy też wstawić tą liczbę. Zapiszmy to jeszcze tylko tak troszeczkę bardziej formalnie, że S8 to jest A1 dodać A8, to wszystko dzielimy na 2 i tu mnożymy razy 8. Dwójkę z ósemką skracamy, tu mamy 4. Zamiast A1 wstawiamy liczbę 7. Mamy plus minus 49, dlatego od razu wstawię odjąć 49 razy 4. Otrzymamy minus 42 razy 4, to jest liczba minus 168. I teraz szukamy już tylko odpowiedzi. Mamy tutaj odpowiedź A. Tu nie chciałabym, żebyście tak naprawdę z tego układu tych dwóch równań, chodzi mi o te dwa równania, wyznaczali różnicę tego ciągu i następnie dodawali do siebie po kolei te wyrazy. Ten wzór jest w tablicach. Wystarczy tylko podstawić do tego wzoru i zobaczcie, wynik macie od razu podany. Teraz mamy zadanie 12. Dany jest ciąg geometryczny AN określony dla n większego równego od 1. Wszystkie wyrazy tego ciągu są dodatnie i spełniony jest warunek. A5 podzielone na 3, A3, czyli piąty wyraz podzielony przez trzeci wyraz, ma wartość 1/9. Szukamy, tutaj mamy iloraz tego ciągu jest równy, czyli szukamy ilorazu tego ciągu. Tu mamy cztery odpowiedzi, 1 trzecia, 1 przez pierwiastek z 3, 3 oraz pierwiastek z 3. Zapiszmy ten warunek, który tutaj jest zapisany, to znaczy, że A5 podzielone przez A3 to jest równe 1/9.
A5, wyraz piąty podzielony przez wartość wyrazu trzeciego, to jest u nas równe 1/9. Mamy tutaj do czynienia z ciągiem geometrycznym. Wzór ogólny na ciąg geometryczny, przypominamy, że to jest A1 razy Q do potęgi n-1. A1 to jest pierwszy wyraz tego ciągu, Q iloraz, a n to jest enty wyraz w naszym ciągu. Zamiast A5 na podstawie tego wzoru możemy wstawić, że to jest A1 razy Q. Zapewne tu wiecie, że będzie do potęgi czwartej. Teraz to wyrażenie podzielimy przez A1 razy Q do potęgi drugiej i to wszystko jest równe liczbie 1/9. A1 nam się fajnie tutaj skraca. Q do potęgi czwartej podzielone przez Q do potęgi drugiej to jest Q do potęgi drugiej. Odejmujemy wykładniki od siebie, bo mamy te same podstawy. Oczywiście i to jest równe u nas 1/9. Teraz wiemy, że Q będzie równe 1/3 albo Q będzie równe minus 1/3. Już mamy tak naprawdę odpowiedź, bo tutaj jeszcze była taka informacja, że wszystkie wyrazy tego ciągu są dodatnie, czyli ten wynik dla nas nie pasuje. Q jest równe 1/3, ale zauważcie, że tej odpowiedzi Q równa się minus 1/3 tu w ogóle nie ma w zadaniu, czyli nawet byśmy się, wydaje, nie pomylili w tym, gdybyśmy zapomnieli zapisać tutaj to rozwiązanie. Ewentualnie mogliśmy z tego równania przejść, napisać tak, Q równa się 1/3, bo Q jest większe od zera. Szukamy odpowiedzi i zaznaczamy, że to jest odpowiedź A. Tutaj wykorzystaliśmy tylko ten wzór na enty wyraz tego ciągu. Zobaczcie, podstawiliśmy, skróciliśmy i obliczyliśmy szukany iloraz. Teraz mamy zadanie 13. Sinus kąta ostrego alfa jest równy 4/5. Wtedy musimy obliczyć, zauważcie, kosinus kąta alfa. Tu mamy 4 odpowiedzi. Jak zrobimy takiego typu zadanie? Chciałabym, żebyście to zadanie zrobili naprawdę szybko. To znaczy, nie będziemy tu korzystali z jedynki trygonometrycznej, tylko skoro jest to kąt ostry, alfa, rysujemy sobie rysunek pomocniczy, to znaczy rysujemy trójkąt prostokątny. Oznaczamy sobie ten kąt jako alfę. Jeżeli wiemy, że sinus kąta ostrego, czyli sinus tego kąta alfa jest równy 4/5, to z definicji sinusa, ewentualnie to także w tablicach jest, to jest stosunek długości przyprostokątnej naprzeciwko kąta do długości przeciwprostokątnej. Tutaj możemy dopisać, że to jest to samo co 4x przez 5x. Wstawiamy 4x, tutaj mamy 5x. Chcemy obliczyć kosinus kąta alfa. Potrzebujemy długości tej przyprostokątnej. Tutaj chyba widać, że tu będzie 3x. Ewentualnie jeżeli tego nie widzicie, zapiszę, że tu jest y. I mamy tak, 4x do kwadratu to jest 16x kwadrat plus y kwadrat i to jest równe 25x kwadrat. Y kwadrat jest równy 9x do potęgi drugiej i nasz y jest równy 3x. Y jest liczbą dodatnią, tu możemy wstawić 3x. Dlaczego nie proponuję, żebyście wstawili samej czwórki, samej piątki? Bo gdyby to zadanie Było jeszcze w taki sposób sformułowane, że byłaby podana na przykład długość jednego boku. W tym momencie powiedzenie, że tutaj mamy 4 i 5, a tutaj ten bok by się nie zgadzał później z twierdzeniem Pitagorasa, to mogłoby nam tak wyjść. Dlatego ten iloraz to jest stosunek długości tego boku do tego boku. I nie, w jednym przypadku to będzie oczywiście 4 piąte. To jest tak jakby już postać nieskracalna tego ułamka długości tych dwóch boków, czyli 4x przez 5x. I teraz w tym zadaniu nawet jakbyśmy podstawili czwórkę, piątkę, to by wyszło, ale w innym mogłoby Wam nie wyjść. Dlatego ja robię to bardziej ogólnie, niż po prostu zrobię sobie czwórkę, napiszę i zaczniecie w ten sposób rozwiązywać każde zadanie. Tak nie można robić, jeżeli to jest tylko po prostu, to nie jest powiedziane, że ten bok ma długość 4, a ten ma bok długość 5. To jest stosunek długości tego boku do tego boku i bardzo proszę, żebyście na to zwracali uwagę. Możemy od razu zapisać, że kosinus kąta alfa to jest ten bok do tego boku, czyli 3x do 5x, to znaczy 3 piąte. Tutaj nawet nie musielibyście zapisywać. Wykonujecie rysunek pomocniczy, zaznaczacie 4x, 5x, oznaczacie od razu, że tutaj mamy 3x i kosinus alfa jest równy 3 piąte. Szukamy takiej odpowiedzi, znajdujemy, to jest odpowiedź D. I teraz mamy zadanie 14. Punkty D i E leżą na okręgu opisanym na trójkącie równobocznym ABC. Odcinek CD jest średnicą tego okręgu. Kąt wpisany DEB ma miarę alfa. Tutaj mamy rysunek i mamy polecenie zatem alfa równa się. Musimy obliczyć miarę kąta alfa. Tu mamy cztery odpowiedzi i będziemy starali się dobrać jedną z nich. Po pierwsze, wiemy, że ten trójkąt jest trójkątem równobocznym, to znaczy, że każdy kąt przy wierzchołku tego trójkąta ma miarę 60 stopni, czyli ten kąt jest taki sam jak ten, jest taki sam jak ten i ja tu w jednym miejscu napiszę 60 stopni. Teraz odcinek CD jest średnicą tego okręgu. Rysujemy odcinek CD. Zauważmy, że kąt DCB jest oparty na tym łuku DB, czyli tutaj możemy wyróżnić ten kąt, czyli kąt DCB jest kątem wpisanym opartym na tym łuku, ale analogicznie kąt DEB też jest kątem wpisanym opartym na tym samym łuku. Wyróżnijmy ten kąt. Czyli ten kąt też jest oparty na tym samym łuku DB. Stwierdzenia o kątach wpisanych opartych na tym samym łuku, miary tych kątów są takie same. To znaczy, że skoro tutaj mamy kąt alfa, to tutaj też jest kąt alfa. Ale trzeba jeszcze zauważyć, że skoro odcinek CD jest średnicą tego okręgu, natomiast trójkąt ABC jest trójkątem równobocznym, to prosta CD jest osią symetrii tego trójkąta. I ten kąt zostaje podzielony na dwa równe kąty O mierze 30 stopni, bo ten cały kąt ma miarę 60 stopni. Wobec tego nasze alfa ma miarę tutaj 30 stopni i w ten sposób znaleźliśmy już odpowiedź. Zaznaczamy, że to jest odpowiedź A. Mamy rozwiązanie naszego zadania. To zwróćcie uwagę, trzeba było skorzystać z takich dwóch faktów, że kąty wpisane oparte na tym samym łuku mają taką samą miarę. Tutaj jest kąt alfa, tutaj jest kąt alfa. Ewentualnie można było najpierw zacząć od tego, że skoro ten odcinek jest średnicą tego okręgu, to można powiedzieć, że to jest oś symetrii tego trójkąta. I teraz ten kąt tu przy wierzchołku C będzie podzielony na dwa równe kąty. Tutaj mamy 30 stopni, to tutaj też będziemy mieli 30 stopni. I mamy jeszcze jedno zadanie na dzisiaj. Dane są dwa okręgi, okrąg o środku w punkcie O i promieniu 5 oraz okrąg o środku w punkcie P i promieniu 3. Odcinek OP ma długość 16, prosta AB jest styczna do tych okręgów w punktach A i B. Ponadto prosta AB przecina odcinek OP w punkcie K. Tutaj mamy cały rysunek już wykonany i wtedy zauważcie, chcemy obliczyć długość odcinka OK. Tutaj mamy albo OK jest równe 6, albo 8, albo 10, albo 12. Jak za takiego typu zadanie macie się zabrać? Proponuję, żebyście wszystkie dane, które są tutaj podane w treści, przenieśli na ten rysunek. Czyli na początku przenosimy informację o tym promieniu. Promień tego okręgu o środku O ma długość 5. Promień zapisujemy, że tutaj mamy 5. Ten odcinek oczywiście też ma długość 5. Teraz okrąg o środku P, zauważmy, że promień tego okręgu jest równy 3. Zobaczmy, zapisujemy trójeczkę, tutaj też możemy sobie zapisać trójkę. Znamy długość całego odcinka OP. Ten cały odcinek OP ma długość 16, a szukamy długości odcinka OK. Tego odcinka szukamy. Zapiszmy sobie, że ten odcinek to u nas będzie x. Natomiast ten odcinek KP to będzie 16 minus x. Mam nadzieję, że z tym się zgadzacie. Skoro cały odcinek ma długość 16, ten oznaczyliśmy jako x, bo x szukamy, to ta druga część odcinka, ta pozostała część to jest 16 minus x. Teraz chciałabym, żebyśmy przyjrzeli się dokładnie trójkątom OAK oraz trójkątom BKP. Zwróćcie uwagę, że tutaj ten kąt, który teraz zaznaczam przy wierzchołku K, jest dla obu trójkątów taki sam, to są kąty wierzchołkowe. Oznaczam to kątem alfa. Teraz promień tutaj jest prostopadły do odcinka AB, czyli do prostej AB. Tutaj zaznaczam kąt prosty. Analogicznie kąt przy wierzchołku B tutaj też jest PBK, też jest kątem prostym. Na tej podstawie możemy już stwierdzić, że te dwa trójkąty są do siebie prostopadłe. I tutaj można też zastosować twierdzenie Talesa, bo jeżeli tutaj mamy kąt prosty, tu kąt prosty, to zwróćcie uwagę, że te odcinki OA są do siebie równoległe, odcinek OA do odcinka BP. Ja wykorzystam tutaj własność z podobieństwa, wynikającą z podobieństwa tych dwóch trójkątów. Zapiszę to dla Was teraz, że trójkąt O, A, K, tego nawet przy zadaniu zamkniętym w arkuszu nie będziecie pisali, nie będziecie mieli na to czasu. Ja tylko dokładniej to wyjaśnię. I trójkąt B, K, P, one są do siebie podobne z cechy kąt, kąt, kąt. Mamy kąt prosty i kąt alfa taki sam, to znaczy, że ten trzeci kąt oczywiście też jest taki sam. I układamy teraz proporcje. Na początku biorę odcinek, który leży naprzeciwko kąta alfa do odcinka z drugiego trójkąta, też leżącego naprzeciwko kąta alfa, to znaczy 5 podzielone przez 3. Tutaj naprzeciwko kąta alfa leży odcinek długości 5, chodzi mi o ten odcinek OA. W tym trójkącie to jest odcinek BP i to jest to samo, co długość odcinka z pierwszego trójkąta, który leży naprzeciwko kąta prostego, to jest nasz x, podzielone przez długość odcinka, który leży naprzeciwko kąta prostego, ale w tym mniejszym tutaj trójkącie, to jest 16 minus x. Rozwiązujemy teraz to równanie i nasz x to jest szukana już odpowiedź na to zadanie. Mnożymy teraz na krzyż, czyli to 5 razy 16 odjąć x to jest 80 odjąć 5x. Od razu zapisujemy i to jest równe 3x. W takim razie 80 będzie równe 5x plus 3x to jest 8x. Po podzieleniu obu stron tego równania przez 8 otrzymamy, że x jest równe tutaj 10. Szukamy odpowiedzi, znajdujemy ją i zaznaczamy. Mam nadzieję, że teraz to zadanie jest dla Was już jaśniejsze i zapraszam niedługo na kolejną porcję zadań z tego arkusza.